No zaraz się zatrzymam.
Już i tak nas spiekło wystarczająco.
Po, po...
I było nam niedobrze obydwu.
Hotel wygląda jak kościół.
Jeżeli nie chcesz mieć dodatkowych kosztów, no to...
A jeszcze bardziej mi się podoba, jak zjem.
Jak pierwsze wrażenia?
Genialnie. Już wszystkie moje nerwy zeszły ze mnie. Ponieważ weszliśmy na statek ostatni, ale dzięki temu dostaliśmy walizki jako pierwsi. Więc jak to powiedział Bartoś, ostatni będą pierwszymi. Jest, są palmy, jest słońce, jest pięknie.
Biegniemy. Pierwsze sto metrów. Jak oceniasz?
No zaraz się zatrzymam. Gdzie
Tu chyba.
Biegnę.
Dobrze ci idzie. I co? Ile biegliśmy? Trzy minuty?
Nie wiem. To mój pierwszy bieg w życiu.
Cztery?
<laughs> Ale w bardzo przyjemnych okolicznościach.
Ale od razu jak słońce wychodzi, jak słońce wychodzi, to od razu cieplej się robi.
No jeszcze.
No już, piętnaście.
Ja dopiero skończyłam, zaczęłam nagrywać.
piętnaście już.
Ja też tu byłam.
Dorwaliśmy siłownię. Teraz ty.
Proszę się prze-, proszę przekręcić, że ja tutaj też jestem. Proszę. Ty, no bez przesady. Na ile ja mam?
Daj sobie tam dwanaście i pół tonu.
No, nie no.
No tak nie miałeś ostatnio.
Nie miałam tak. Chyba że tak teraz po tym twoim mi wyskoczyło do góry. No nie, no to jest teraz lekkie.
No pewnie tak. No to dołóż se.
trzydzieści pięć.
Po bieganiu dorwaliśmy siłownię. Moim zdaniem spoko.
Nasz pierwszy wspólny trening.
Moim zdaniem spoko, bo dużo było rzeczy do robienia.
Tak.
Zazwyczaj w hotelach to są e, małe takie, że nie ma za dużo sprzętu maszyn, a tu było kilka maszyn, były wyciągi górne, z przodu, z dołu. Także moim zdaniem fajna siłownia. Du- dużo, dużo tych bieżni było, orbitreków.
Very nice. No ale lepiej biegać po plaży, nie? Niż tutaj.
Lepiej po plaży, no tak jak my, rozgrzać się, pobiec.
Ale pogoda dzisiaj nie jest sprzyjająca po naszych łożyskach.
No, jest dość pochmurnie, ale na tą chwilę nie wieje, bo jak rano byliśmy na plaży, to wiało strasznie. E, no, ale się robi cieplej, nie?
No cieplej, no jest dopiero dziewiąta rano.
Hotel wygląda jak kościół. Tutaj jest wielki taki, o, w środku witraż. Tutaj, o, proszę bardzo. A wczoraj goście jacyś stali tam w oknach i krzyczeli Habemus Papam.
I był... <laughs>
Jezu, a jeszcze nie wybrali.
Trzeba w środku nagrać później. Amen. A teraz zaszło.
Mm, update, update e, pogody, bo
Oglądali, oglądaliśmy, oglądaliśmy filmiki, co nagraliśmy rano i chcieliśmy pokazać, że jest zajebista, zajebista pogoda, słońce wyszło, a teraz akurat chmurka zasłoniła słońce. Jest cień.
no, ogólnie to zapomnieliśmy też mikrofonu, a, a kupiliśmy też na tą okazję.
Specjalnie po to.
A no, ale myślę, że jak tak odsłuchujemy, to nie ma źle. Zresztą to będzie nasz pierwszy vlog, więc
Z Malty już będzie mikrofon.
z Malty też będzie mikrofon.
Nawet dwa.
No, ale ogólnie pogoda naprawdę jest spoko. To, że to wieje, to, to, że tu wieje, to jest też plus tego miejsca, z racji tego, że jak są chmury, to rzeczywiście bardzo szybko jest się robi ciepło, no.
Ciepło. A jest tylko dwadzieścia stopni pokazuje.
Tak. Co prawda, jakbyśmy siedzieli w cieniu, to mogło być zimno.
Tak. No. Ale tak na...
Potem wam pokażemy, co jemy też, bo my jesteśmy smakoszami.
Tak na le...
Musicie o tym wiedzieć. <laughs> Dobra, a więc dlaczego tutaj i jak tutaj się znaleźliśmy? Ponieważ ja bardzo chciałam jechać do Egiptu, bo ja miałam plan na to, żeby się wygrzać, żeby doznać słońca. Ostatni raz na wakacjach razem byliśmy w czerwcu i to była Tajlandia. Tak, jak się poznaliśmy, więc, więc po prostu ja byłam spragniona gorąca. No ale wszystkie Egipty były wyprzedane, pozostała nam w sumie Malta, yy, tutaj Kanary, plus jeszcze co nam proponowali Grecję i Cypr.
Nie, Cypr był, Alicante i Turcja.
No, my na Maltę jedziemy za dwa tygodnie, nawet niecałe, na Zamnę, więc też będziemy na tej Malcie, dlatego nie chcieliśmy tego dublować. Grecja wydawała nam się chyba trochę jeszcze za zimna, dlatego tutaj i tak samo Turcja, a jeszcze były te.
Tak, i tak samo Turcja. Tunezja, Tunezja.
Tunezja, Tunezja, a ja tam też mi jakoś tak, jak mi pokazywał Bartek, to jakoś to mnie nie urzekło.
Got to love you. Got to love you, yeah. Got to love you. Got to love you, yeah. Got to love you. Got to love you. Got to love you. Got to love
Mamy takie urządzenie do wybierania auta i właśnie patrzymy, ile co kosztuje.
Mhm.
Można sobie ustalić godzinę, dzień i wybrać to, co nas interesuje.
Jest opcja pełne ubezpieczenie.
My bierzemy z pełnym ubezpieczeniem.
No to na pewno to zawsze trzeba brać, zawsze bierzemy. I jest opcja, że możesz oddać niezatankowane i to kosztuje sześćdziesiąt euro. No a widziałem, że litr benzyny był za euro trzydzieści siedem chyba, coś takiego, ale że właśnie tanio. E, więc no nie opłaca się tej opcji brać, bo to nawet byście musieli wypełni-, wy-, wyjeździć wszystkie kilometry, całe, całe paliwo wyjeździć, a, a tak to na spokojnie sobie oni, oni ci przewożą pełne i ty musisz dać pełne, więc no to jest najlepsza opcja, więc tego nie potrzebujemy.
Sami sobie zatankujemy. A nawet nie wiemy, czy wyjeździmy. Sami będziemy dozować. No dobra, a powiedz w ogóle jak ze skuterem.
Zaraz będziemy patrzeć, bo pierwsze co to auto wyskoczyły. No i za jeden dzień zasuwa jakieś Audi Q dwa, yy, dziewięćdziesiąt dwa euro, no to tu masz czterysta złotych.
Pokaż tutaj, ja pokażę. Mhm.
No i tu jest... A, i tu są jeszcze jakieś dodatkowe opcje.
Ale no tutaj mówili, że...
Tu masz...
No ale my musimy wziąć suwa, bo jak chcemy dojechać w miejsca takie bardziej terenowe, jakieś takie roz... no na te wulkany, nie? To tam trzeba, mówili, żeby wziąć lepsze auto.
No.
Zobaczmy to, jak piękne są tutaj kaktusy. Po prostu ja jestem zachwycona. Zawsze jaram się palmami, bo w Tajlandii kaktusów nie ma, a tutaj po prostu te okazy to jest jakiś po prostu kosmos. A my wybraliśmy się na spacer, ponieważ już nam się trochę znudziło leżakowanie i stwierdziliśmy, że idziemy coś zjeść i poszukać jakichś łowów sklepowych i restauracyjnych.
Dwa kilometry mamy.
Przed chwilą było już wszystko, za, całe niebo zachmurzone i mówimy, dobra, to już nie ma co się opalać i proszę.
Już i tak nas spiekło wystarczająco.
Po, po, tak, pogoda się zmieniła, tam na horyzoncie widać piękny ocean o pięknym kolorze. U nas niestety plaży jakiejś wybitnej nie ma. Rano też nie było takiego słońca, to może też dlatego ta woda tak nie wyglądała jakoś wow.
No.
No. Ale tak jak wieje to zimno, jak słońce daje to ciepło, no jest zdradziecko.
Zobaczymy w inny dzień. Ci się podoba?
Podoba mi się. A jeszcze bardziej mi się podoba, jak zjem. Udało się dotrzeć.
Zamówiliśmy. Jeden draft smakujący jak tyski, jeden special.
Czekamy na paelę. Paelę? Ja nie umiem tego powiedzieć.
Dobra.
Paella.
Zmiana miejsca. Za zimno było w środku.
Możemy to... Zimno było w środku, a tu jestem na wakacjach. Ma mi być ciepło. Zmarzłam w Warszawie.
Przyszło. Paella dla dwóch.
Excuse-moi, la la la. <laughs> To jest moja pierwsza pa- paella. Wygląda pięknie i pachnie obłędnie, więc w ogóle wow. Czynię te honory.
Mega.
To jest miks. Kurczak. Chociaż nie powiedziała, czy kurczak.
Powiedziała wszystko. Miks, mi, w, mięso i owoce morza.
Miks, ale mięsa z owocami morza.
Czy mogę już? Bo już nie mogę doczekać.
Proszę bardzo.
Pomarańczki. Excuse-moi. Jak to pachnie. Ja cię kręcę. Ej, to wygląda obłędnie. Dobrze, że wyszliśmy z hotelu na obiad.
Mówię. Pani jeszcze coś przyniosła?
A możesz zamówić mi jeszcze piwko, misiu?
Hey, can we get two beers more? One of this and one of this. Gracias.
Thank you. Grazie. Excuse moi.
A tu pani dała na te, na małże.
Na małże co? A.
Talerzyk.
Jezu, ej, przepraszam, excuse me, ale ja muszę. Przepraszam, że paluchami. O Boże. Przepyszne.
Lepsza niż moja?
Jakie aromaty. No, kochanie, nie, nie jest lepsze twoje.
<laughs> Żartuję, wiem, że lepsza.
Nie no, kochanie, pyszne robisz, ale my nie mamy takich możliwości.
Wygląda, wygląda nawet lepiej. Nie widać tych kolorów.
Mm, kochanie, spróbuj, mówię ci.
Dobra.
Chcesz ten? Uuu. Excuse me, co nie? Pyszne.
Dobra.
Pyszne.
Krewetka przyciągnięta trochę.
Przyje przyjedziemy tu jutro.
Ale pycha.
Nie, jutro tapasy.
Pycha. Dobra.
Ej, wiecie co? Cieszę się, że nie wzięliśmy tego all inclusive.
No ja też się cieszę.
Bo no, to, to będzie lepsze.
<laughs>
To, to jedzenie tam to jest...
Nie umywa się przy tym.
Nie.
Jemy.
Mm.
Jak ci smakowało?
Wybitnie. Naprawdę bardzo dobrze. Nie spodziewałam się. Spodziewałam się, że to będzie taki bardziej płytki smak, a był taki naprawdę taki głęboki. To jest chyba jakimś w ogóle sosie pomidorowym, nie? Bo to było takie pomarańczowe, czerwone wręcz.
No to się gotuje, w sensie to się smaży ryż i do tego się dodaje puszkę pomidorów.
W pomidorach. Bulion i pomidory, tak?
Bulion, tak.
No to te w domu, co jadłam, to były mniej takie, no było takie gęste to, genialne. No i ta cytryna, mega.
Cytryna robotę zrobiła.
Tak, no. E, już wiemy jedną bardzo ważną rzecz, że wynajęcie auta bardziej się opłaca w hotelu, prawda, kochanie?
W hotelu, ale to jest firma Avis przez V i ona jest dość popularna, w innych krajach też ją widziałem. No i tam ona kosztuje dziewięćdziesiąt euro z ubezpieczeniem, a tutaj pani powiedziała, że za takie zwykłe auto z ubezpieczeniem pięćdziesiąt euro, ale to ubezpieczenie obowiązuje tylko na drogę.
Na drogę.
I, a tutaj jest, jeździ się poza drogą, dlatego też bierzemy suwa.
Czyli jakbyśmy chcieli...
I albo cabrio właśnie, bo też jest temat cabrio.
Albo cabrio. <laughs>
I bardziej się po prostu, no jeżeli nie chcesz mieć dodatkowych kosztów, no to lepiej wziąć pełne ubezpieczenie, gdzie obejmuje wszystko.
Tak, a poza tym trzeba by było tu przyjść, a mamy tutaj czterdzieści minut z buta, żeby wziąć auto i musimy go oddać tutaj i z buta, więc no to jest bez sensu.
A tam mamy pod hotel.
Więc wydaje mi się, że... Czy my to widzimy, jak tam jest ładnie? <laughs> Więc zdecydowanie bardziej nam się opyla wziąć to w hotelu. Very, very nice. Woda jest zimna, niestety. Ale w basenie też nie mamy ogrzewanej. Cześć, Bartuś. Nie ściągasz koszulki?
Zobaczymy, co tu słychać. Nie, bo jestem przypalony na plecach.
Bartuś dzisiaj stwierdził, że on się chce opalać. Ja trzydziestka od rana, bo już po Tajlandii jestem nauczona, żeby się jednak filtrować chociaż przez chwilę. A Bartuś dzisiaj ostro, bez czapki, bez niczego. No, to już na koniec opalania się psiknął dwoma kroplami <laughs> tego płynu. Jezu, jaka piękna plaża. Już może mnie nie słychać. Chodź, zanurzymy razem stopaci. I oko zimna.
Też w Bałtyku.
Jezu, zimna. No jest to ocean, więc zawsze mi się wydawało, że oceany są raczej zimniejsze, co nie?
Nie tylko ci się wydaje, tylko tak jest.
No, są zimniejsze, ale ładnie, ładnie. Ja myślę, że oni musieliby mieć niebieski nadruk, żeby to było takie bardziej rozpoznawalne. Tak las jest na błękitnym tle. Nie wiem, coś mi tu śmierdzi. Ewidentnie jedna z perfum, które sobie <laughs> popsikałam i jebie, jak nie wiem.
Ale ceny były lepsze niż w Holandii, bo wiem, że Paco Rabanne One Million kosztuje w Holandii sto dziesięć euro za sto mililitrów, a tutaj było sto sześć euro za dwieście mililitrów. A jak twoje perfumy, które patrzałaś?
No, no ja mam Chloe No Made, <clears throat> one kosztują też koło czterysta pięćdziesiąt, pięćset, no i tyle, tyle mówisz, że tyle też kosztowały. No nie wiem, może na tamte były jakaś rabat, nie wiem. Ale chciałabym poświęcić chwilę dla tych oto kaktusów, ponieważ to są prawdziwe kaktusy na magnesie. Czy my to widzimy? To jest jakiś hit. Jak to przewieźć? Jestem zachwycona.
Kawka, co prawda niestety nie w ładnej szklance, ale proszę bardzo, jak wygląda tutaj imponująco ta szyba. Współczuję wszystkim, którzy muszą ją myć. I im chcie...
Pewnie jej nie myją.
<laughs> pewnie nie myją. Nie no, nie wygląda, jakby była niemyta, kochanie.
Zdejmij okulary.
Ale no nie mam okularów.
A.
Ale zobaczcie, jak super te fotele wyglądają. Ja kocham takie wnętrza. One są takie surowe. Naprawdę to wygląda jak w kościele. No.
Jest dzisiaj już kolejny dzień i wczoraj nic już nie nagraliśmy, bo nas kawa, bo nas kawa zmogła i było nam niedobrze obydwu.
Bo nie zdążyliśmy.
I siedzieliśmy w pokoju, poszliśmy tylko na kolację.
Na kolacji nie zjedliśmy w sumie nic, wypiliśmy lampkę wina i jeszcze bardziej nam było niedobrze, więc ogólnie mieliśmy nie pić alkoholu, ale trochę się nie da tutaj nie pić alkoholu, więc od razu e, no, przyznajemy się do <laughs> błędu.
No, ale teraz jest sytuacja taka, że mieliśmy dzisiejszy dzień inaczej zupełnie spędzić, a teraz w tym momencie nam się wszystko obróciło o sto osiemdziesiąt stopni i musimy...
Wykrzaczyło się coś i musimy inaczej to wszystko podziałać, nawet nie wiemy jak, ale musimy się spieszyć. O, moje słuchawki, bo szkoda czasu.
A co, a co konkretnie z tym chodzi, no to, to już w następnym odcinku.
Także pa! Chciałabym tu zostać, a nie mamy na to czasu.
Ja bym nie chciał na przykład, żeby moje dziecko musiało oglądać takie coś.
Nie, to jest niedobre. To ja przed chwilą mówiłam, <laughs> żebyśmy wracali.
Kilometrów, no to wspólnie dwanaście.
Już mi tak nogi bolą, wchodzą mi, nie powiem gdzie.
Wniesiesz mnie jeszcze.
No na pewno.
Co tu się wydarzyło?
Uciekajmy, bo ja nie mogę, bo ja wezmę do domu.